Cześć, znowu PlateUp. Plate, nie play.
Cześć.
Weźmiemy sobie coffee, żeby tak na łatwo, ale do coffee nie bierz tego. Nie bierz tych ułatwień na coffee. Coffee bez ułatwień. Zobaczymy, jak na coffee pójdzie.
A ja koty sobie. A.
Aha. <coughs>
Od razu będę dzwonić.
Biuro rezerwacji. Okej. Tutaj zadzwonić jeszcze raz.
Koniec.
Salonie bałaganie, musisz mieć te kalosze. Dlatego Lucky. O.
Hehehe.
Aha, Lucky Lilith. Spoko. O! To jest to, zobacz. Wyjmij to, bo musimy biurko sobie schować. No niestety, buty robocze muszą odpaść. Przykro mi.
Jezu!
Oczekiwane grupy 4. Przyzywaj wszystkich od razu.
No wypadł typie. W ogóle oni mają indyki na głowie. Nie wiem, co o tym myśleć.
The rolling.
Ty. O. <laughs> Są kalosze.
Eee! A znowu research desk chcesz. Mogę kupić dining table.
No. Jak to biurko badawcze. Ale schowam ci do szafki kalosze.
A weź mi upgrade mi. Za chwilę.
Kalosze się nie da upgrade'nąć. Wszystkich! Wszystkich!
Nie. 5 grup, ale 5 grup będzie.
Nie szkodzi, dawaj wszystkich.
Nie.
No teraz już możesz.
Teraz nie.
No to jednak kasa, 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 kasa.
Pomyślałam sobie, że Gretosław. Nie wiem czemu. I na przykład no to też
W ogóle cię nie słyszę, wiesz? Musisz jakoś głośniej może.
Bo sobie pomyślałam, że ten się nazywa Gretosław.
Czemu?
Nie wiem. Po prostu Gretosław.
Why? Okej.
Nie, ja robię lepiej. No. O nie!
Gwiazdka. No. <laughs> Tutaj jest danie główne. Ryż w woku, dodaj krojoną. Nie. Gotuj czarną kawę, umieść ją na i więcej i przygoda przyłożoną. Okej.
Ja pamiętam to. W miarę łatwo.
Ja zdecydowanie wolę ice coffee robić.
Dining table, dining table, table. O! O, trzy grupy. A, size 2, 3.
No. I oni będą duzi teraz. Halo. Trochę się cykam.
Dawaj, rób. No i jeszcze jeden zwykły i tyle. I tyle, i tyle. Musisz więcej. Tak.
Epa, aż mi tu napluli.
<laughs>
No co za chamidła. No, no panie, co pan? Nie umiesz pan tego szklanka trzymać?
Idź, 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 idź.
No burak.
Trzy grupy znowu dwa, trzy. Daj sable. Ziemię tutaj.
No to to jest kalosze. Trzy grupy, 2, 3. Okej.
Jestem za słaba, za słaba. Nie, nie usiądziesz, nie usiądziesz, nie usiądziesz, nie usiądziesz, nie, nie, nie. Dobra, wy. Wy.
Jedynie lodowe.
I tamci. I już, i tyle.
No. Tak.
Zmniejszony bałagan, wesoła cierpliwość. Stolik nie tworzy bałaganu. O! Formalnie. Ja jestem za formalnie.
Którą?
Na kalosze nadal nas nie stać. Czyli nic nie kupujemy.
Nie, no to może kupić. W sumie i tak formalnie nic nie ma.
No.
Dobra.
4 grupy, 2, 3.
Wyci! Wyci! Bez innego nie da rady. Nie da rady. 3, 2 i co?
Też. Hehe, też dałam w końcu. Nie, no trzeba uzbierać te jak najszybciej. Jak tu ma nie być bałaganu, jak oni tak robią,
Nie, nie.
potrzebuję drugi ekspres. Matko, dowali coś.
<laughs>
Ojejku. Czynnik 20 sobie ciasto, dodaj cytryny, jasne, bierz panowie. Jestem w stanie czynność chwytania, aby napisać trzy całe. Matko, czy ja chcę robić lody, czy chcę piec szarlotkę?
Chyba lody. Chyba lody.
Dobra. Poproszę tą zamrażarkę.
Ja mogę tutaj.
Ja chcę nakładać lody. No postaw. No. Tu będę lody podawać. Kalosze do podłogi sobie dam. No te kalosze sobie weź, jak chcesz. Stół jadalny masz, jak coś.
Dining table.
No może sobie wziąć żeby.
3, 4.
No to weź stół jadalny. A tu masz polerkę do podłogi. Nas nie stać. <laughs> Serio. Krzesełko musisz dodać. O. Zrób sobie tam badanie, jak chcesz. No, przenośnik taśmowy ci zasłania. No już zostaw go tam na te trzy. I wzywaj teraz.
I wzywamy od razu.
Wszystko ice coffee i proszę. Same ice coffee praktycznie. Po jednym smaku.
Size, zwykła. Już się robi on. Proszę. I nasyfione standardowo. Nara.
Nie wracam.
Hehe. Stół chcesz? Możesz go jeszcze bardziej ulepszyć. No to musisz kupić go najpierw, jak go chcesz. Zasłoniłaś sobie teraz.
Co?
Dobra, będę na bokach stawiać. To o jedno niżej ten stół mogłaś dać. Trzy grupy. Nie widzę żadnego problemu. Wiedziałam. Dobra, co chcą kolejni? Proszę. Już. Te początki są takie prościutkie jakby, nie?
No, dopóki ci jeszcze nie dowali czegoś.
Deska ci się przyda. Za chwilę, jak to nam trzaśnie.
Nie, kolejną rundę będzie gwiazdka.
<laughs> O, jest.
Mogę jeszcze ulepszyć. Widzisz?
<laughs>
A mogę jeszcze, zobacz. Mogę jeszcze bardziej to.
No. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ta, jak teraz mam.
Ja wyglądam jak Pingu, jak tak robię. Tak. Bo Pingu tak zawsze robię, tak machał.
Mhm.
No dobra. To...
Dwie czekoladowe, jedno żółte. Nie to. To.
O nie tam!
Jest. Dwie czekoladowe, jedna czerwona. Czerwona, dwie żółte. Żółta, dwie czekoladowe.
Kawa.
Dwie zwykłe kawy. A weź od nich, zobacz, co chcą. Dwie mrożone są i dwie zwykłe.
Kawa.
Hehe.
No dobrze nawet usypili. Nie! Nie!
Teraz będzie.
O, ej, to się łatwo robi.
O, indyk, spoko. Lajkuję indyka.
Indyk jest spoko.
Tak.
Tak jak w Out of the Space.
Dokładnie.
Ej, mogę to jeszcze bardziej ulepszyć. 4, no widzisz?
Widzę.
4, 5.
Chcemy to.
Grupy.
Coś dla ciebie. Proszę. 4, 5.
Jak chcecie zobaczyć tutaj. Kurde,
No, i co tu masz?
to. Może to jeszcze bardziej ulepszyć. No dobra.
Dobra.
Fajnie!
Serio, teraz wszyscy będą tego indyka żreć.
Fajnie!
A po co ty to przynosisz? Nie potrzebujemy tylu. Mamy. Masz tu.
Dajcie mi przejść! Przejść! Daj mi przejść!
Dobra, zlewozmywak trzeba. Mnie, na pewno. Ten jeden od lodu jest niepotrzebny.
Co?
Oni chcą jeszcze kawę. I ci na dole też. Zwykłe Jedna mrożona i lody. Potrzebuję większy śmietnik. Szósty. Dobra, tego się chcę pozbyć. Jest totalny useless.
Będzie. Dziękuję, nie ma.
Nie, nie zmieniam, mi się podoba. Tego nie chcę.
No.
Maskotka firmy jest tańsza. Weź maskotkę firmy. Wywal tą kostkarkę. Gardzę. Dobra. 3 grupy, 4, 5. Czyli tak, najpierw wszyscy będą jeść to. Muszę tak. No, zjarałam kurczaka.
O nie!
Od nowa?
Dobra, dawaj od nowa.
<laughs> To wcale nie są.
Ja myślałam, że z tego też się robi.
Słuchaj, a nas i tak poniosło, więc sejwujemy i do następnego, cześć.
Całej końcówki. Elo.